Jezus przybył do miasta samarytańskiego zwanego Sychar, w pobliżu pola, które dał Jakub synowi swemu Józefowi. Było tam źródło Jakuba. Jezus, zmęczony drogą, siedział sobie przy źródle. Było to około szóstej godziny. Wówczas nadeszła kobieta z Samarii, aby zaczerpnąć wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Jego uczniowie bowiem udali się przedtem do miasta, aby zakupić żywności. Na to rzekła do niego Samarytanka: jakżeż ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, bym ci dała się napić? Żydzi bowiem i Samarytanie unikają się nawzajem. Jezus odpowiedział jej na to: o, gdybyś znała dar Boży i wiedziała, kim jest ten, kto ci mówi, daj mi się napić, to prosiłabyś go, aby dał, dałby ci wody żywej. Powiedziała do niego kobieta: Panie, nie masz czerpaka, studnia jest głęboka, skądże więc weźmiesz wody żywej? Czy ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i on sam z niej pił, i jego synowie, i jego bydło? W odpowiedzi na to rzekł do niej Jezus: każdy, kto pije tę wodę, znów będzie pragnął. Kto zaś będzie pił wodę, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem tryskającym ku życiu wiecznemu. Rzekła do niego kobieta: Panie, daj mi tej wody, abym już nie pragnęła i nie przychodziła tu czerpać. Widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić o Boga. Odpowiedział jej Jezus: wierz mi, kobieto, że nadchodzi godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, nawet już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie, a takich to czcicieli szuka Ojciec. Bóg jest duchem, trzeba więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Rzekła do niego kobieta: wiem, że przyjdzie Mesjasz zwany Chrystusem, a kiedy On przyjdzie, objawi nam wszystko. Powiedział do niej Jezus: jestem nim ja, który z tobą mówię.
Wielu Samarytan z owego miasta zaczęło w niego wierzyć dzięki słowu kobiety. Kiedy więc Samarytanie przybyli do niego, prosili go, aby u nich został. Pozostał tam zatem dwa dni i o wiele więcej ich uwierzyło dzięki jego słowu. A do tej kobiety mówili: wierzymy już nie dzięki twemu opowiadaniu, usłyszeliśmy bowiem na własne uszy i wiemy, że On prawdziwie jest Zbawicielem świata. Oto słowo Pańskie. Mamy dzisiaj bardzo bogate czytania o źródle, o wodzie żywej, o wodzie oczyszczenia, o wodzie, która przemienia w momencie, gdy się na nią otwieramy. Woda żywa. Kobieta przychodzi do studni zaczerpnąć wody ze świętego źródła, z ważnego miejsca. Wody, która jest dana ludności miejscowej, Samarytanom, po to, żeby z niej czerpali i mieli życie. Oni, ich zwierzęta, i przychodzą do tego daru Bożego. Ta studnia jest od Boga. Tymczasem Pan Jezus, który ją spotyka, mówi, że dam ci innej wody, której nie potrzebujesz czerpać, nie potrzebujesz tego wysiłku przychodzenia i brania z tego źródła świętego. Często jest tak, że wydaje nam się, że w tym miejscu możemy zaczerpnąć, a okazuje się, że to miejsce, którym Bóg nam błogosławi i daje, jest gdzie indziej. Teraz byłem przez tydzień czasu w Białce Tatrzańskim, czy właściwie w Zakopanem. Trochę na nartach, trochę żeby pochodzić po górach. I w tym pensjonacie, gdzie mieszkałem ze swoją rodziną, ale też było trochę osób z duszpasterstwa niesakramentalnych. W tym pensjonacie jesteśmy w górach. Woda była w baniakach. I jak zapytałem tą właścicielkę, dlaczego przecież tutaj są strumyki, jest chyba czysta woda. No i powiedziała, że tak różnie mówią z tą czystością i dlatego woda jest filtrowana. Nie wiem, jaką pijecie w Szczecinie wodę. Ja piję z kranu i mi robi dobrze. Ale w górach, przy strumieniu, gdzie są te strumyki, gdzie się wydaje, że woda powinna być czysta, jest woda z baniaku. Dodatkowo filtrowana. Także to nie jest oczywiste, że źródło, którego szukamy, jest tu czy tu. Bóg nam to pokazuje Ale znowu, żeby do tego źródła dojść, do źródła wody żywej, zobaczcie, że to nie jest takie proste. Jest cała rozmowa Samarytanki z Jezusem, rozmowa, w której się przekonują, spierają i to jest rozmowa oczyszczenia. Rozmowa trwającego oczyszczenia, przez które wielokrotnie przechodzimy w naszym życiu. Rozmowa oczyszczenia, aż dojdziemy z wody, którą pijemy normalnie i o którą się staramy, do źródła wody żywej, którą daje Jezus. To źródło wody żywej sprawia, że otwiera się w nas przestrzeń w jakiś niezrozumiały sposób, że mamy wolne serce. To, że mogę z radością patrzeć na swoje życie, niezależnie od tego, co się dzieje dookoła. To jest źródło wody żywej. Że ciężary mojego życia, ciężary twojego życia, masz je wielkie. Każdy z nas nosi swój krzyż. Ale ciężary naszego życia nas nie zgniatają, tylko w wolności możemy iść dalej. To jest źródło wody życia. Źródło wody żywej, którą Jezus ma w sobie i dlatego w drodze krzyżowej, którą teraz w Wielkim Poście rozważamy, Jezus idzie do końca. Idzie do końca, wstając za każdym razem. Nie ma czegoś takiego, co może go zmiażdżyć, bo jest cały źródłem wody życia. Jeżeli widzimy, że strzały jakieś nas miażdżą, że jakieś słowa sprawiają, że się nie możemy podnieść, to nie chodzi o te słowa, bo człowiek ma tylko moc zabić to, co cielesne, a Bóg trzyma ducha. Bóg jest tym, który nas podtrzymuje. On jest tym, który, który daje nadzieję, której nic nie może wyrwać. I potrzebujemy, każdy z nas, ja i ty, potrzebujemy nieustannie wracać do źródła wody żywej. Jeśli tracisz uśmiech, tracisz poczucie, że jestem w ręku Boga, szukaj źródła wody żywej. Bo my nie jesteśmy na poziomie Samarytanki, że nie wiemy, gdzie ono jest. Samarytanka, która rozmawia z Jezusem, mówi: wiem, że przyjdzie Mesjasz. Wiem, że to nastąpi, ale kiedy i gdzie? My jesteśmy w innej sytuacji. My wiemy, gdzie jest Mesjasz. Wiemy, że nasz Zbawiciel już przyszedł i nas zbawił, że nas karmi z ołtarza, że możemy pójść do konfesjonału, wyznać grzechy i na nowo być uśmiechniętymi. Dzisiaj jedna z mam, opowiadałem o siódmej, jedna z mam napisała mi po tej mszy, bo córka była u spowiedzi, napisała mi: Zuzia skacze przed kościołem z radości.
To jest pójście do źródła. To jest pójście do źródła, każdy z nas może to zrobić. A jeśli widzi, że spowiedź cię nie podnosi, to jest pytanie, czy ona jest z serca twojego, czy rutyną. Czy przychodzę i mówię jak Samarytanka przy studni, ale godzina dwunasta, ale nie masz czerpaka i opowiadam jakieś takie rzeczy, które sobie wymyślam. Czy rzeczywiście schodzę w spowiedzi do mojego serca i dotykam bólu rzeczy, które, którymi ranię, czy jestem raniony i z których wypływa moja gorzkość, złość, być może obgadanie kogoś, żeby dotknąć tego, że to jest moje serce krwawi, dlatego to robię. Żeby dotknąć, że nie potrafię się zjednoczyć z Jezusem i stąd wypływa coś, co jest nieobmyte wodą źródlaną Chrystusa i dlatego jest we mnie ten brak, brak życia. To, to ten krok my robimy. To my przychodzimy do studni. To my idziemy po wodę. Ale Jezus chce, żebyśmy odeszli, zostawiając nasz czerpak, nasze, to wszystkie nasze wymysły. I tak jak ta kobieta odchodzi od studni, nie ma tej wody, po którą przyszła, zostawiła czerpak, zostawiła wszystko i jest szczęśliwa. I opowiada ludziom, że spotkałam wodę żywą. Ta cała rozmowa z Jezusem to jest jej czas oczyszczenia. Może to jest nasz Wielki Post, może to jest jakaś godzina, może to jest po rekolekcjach przygotowanie się w naszym sercu do czegoś, a czasem to jest usłyszenie Ewangelii, czasem przyjęcie Eucharystii. Mój czas oczyszczenia, którego potrzebuję, żeby wstać, żeby być człowiekiem, który idzie, który ma prosty kręgosłup, bo jestem w ręku Boga. Dojście do źródła, do wody żywej. Nie możemy się wymijać i powiedzieć, ja nie dam rady, ja nie słyszę, ja nie wiem, ja nie wiem, gdzie jest to źródło, nie wiem, co zrobić. Bo czasami tak zostajemy. Zostajemy w upadku drogi krzyżowej i mówimy, nie wiem, jak wstać, nikt mnie nie podnosi. Co zrobić? Jeszcze raz, najprostsze narzędzia, które mamy, to jest spowiedź i Eucharystia. Najprostsze narzędzia. Jest wiele więcej. Są różne rodzaje modlitwy, grupy, w których możemy być i modlić się razem, ale najprostsze, co mamy i co znamy. Boli cię coś? Widzisz, że nie możesz się podnieść? Idź do szczerej spowiedzi.
Widzisz, że brakuje ci życia, karm się Eucharystią, a jak brakuje, to idź częściej na Eucharystię, ale idź na nią w taki sposób do źródła wody żywej. Idę, żeby, żeby Jezus mnie przemienił. I to się dzieje w tej Ewangelii. To się dzieje, kiedy Mojżesz dotyka laską skały. To się, to się wtedy dzieje, że całe szemranie, które było w Izraelu, cały brak nadziei, nagle mamy wodę i to jest woda od Boga, to jest to źródło, które przemienia. Nawet jeśli to się dzieje na chwilę, bo znowu upadamy i znowu upadamy i tracimy siły, to mamy przychodzić i czerpać. Pan Bóg nie działa w ten sposób, że ładuje akumulatory na całe życie. On chce być pokarmem nieustannym. Nie możemy się najeść na tydzień. Bóg nas karmi, karmi codziennie. On to robi. Przychodź do wody żywej. Przychodź, żeby ona obmywała. Czasem to jest tak, że jak coś jest zatrute w nas, w naszym sercu, to tej wody potrzebujemy, żeby prze-, przepłukała to, tak jak się płucze oko, gdzie się dostała jakaś chemia. Trzeba przepłukać. I może tak jest w naszym sercu, w naszych myślach. Potrzebujemy przepłukać coś dłużej. To jest znowu rozważanie słowa, karmienie się, zatrzymanie się w ciszy nad tym, co Bóg mówi. Nie bądźmy obojętni wobec sytuacji, że nie ma we mnie życia. Jesteśmy powołani do życia, bo Bóg jest Bogiem żywym. Bóg jest Bogiem, który nas trzyma i podnosi, a to sprawia, że wewnętrznie, niezależnie od wszystkiego dookoła, każdy z nas ma być w Bogu człowiekiem szczęśliwym. Niezależnie od wszystkiego na zewnątrz. Bóg, który nas niesie, Bóg, który jest źródłem wody żywej, niezależnie od słów, okoliczności, wojny i tak dalej, w środku mogę być człowiekiem szczęśliwym. I niech ta Ewangelia nas i refleksja jakoś nas w tym kierunku prowadzi. Powstańmy i